Cześć, cześć, cześć. Komuś nie skończyła jeszcze fascynacja śniegiem. <laughs> Mi jeszcze nie. Mi jeszcze nie. Teraz wracam z pracy i tak pięknie sypie. <laughs> I cieszę się jak takie małe dziecko. Małe dziecko, które dawno nie widziało zimy. Uuu. Uuu. O, już jestem cała w śniegu. Też tak macie? Też się tak cieszycie? <laughs> Czy tylko ja tak mam? W każdym razie idę do domku. Idę do domku, mam dzisiaj jeszcze plany, idę później na saunę z dziewczynkami. Dzisiaj mamy kobiece środy, czyli sauna tylko dla kobiet. O Boże, jak ja kocham tą zimę, naprawdę, to jest jakieś szaleństwo. Wiem, że dla kierowców nie bardzo, więc uważajcie kierowcy. Ja spaceruję, mam ciepłe buty, dobre buty, więc mi zima nie straszna. O, miejcie się dobrze. Dobrego wieczorku wam życzę. Do zobaczenia, bo coś mi się wydaje, że to moje zauroczenie zimą tak szybko nie przejdzie. Pa!